Kezmarok. Mniej więcej to tak wygląda przy głównej trasie. Niestety przyszła kierowniczka na tankstelle i mnie stamtąd wypierniczyła. I co tu zrobić? No przecież nie będę się kłócić. Pozbierałem się i wyszedłem. A tak grzecznie sobie siedziałem przy stoliku i montowałem film. No ale mniejsza o to. Ranek dzisiaj był dużo przyjemniejszy, bo po pierwsze miałem pobudkę w postaci pracownika tanksteli. Potem podszedłem, pogadałem z dziewczynami, udało się wynegocjować kąpiel. Niestety samotnie, nie z nimi. Na herbatkę niestety się nie dały namówić, ale za to dały mi jogurcik. Także jogurcik i bułeczkę mam dzisiaj na śniadanie. Dobrze by było znaleźć jakieś miejsce, żeby to rozwiesić wszystko. Muszę wyjść gdzieś za wioskę, za miasto, potem wejdę w wioskę chyba i dopiero tam będę mógł to rozwiesić. Jak widać po pogodzie, wbrew pozorom jest ciepło. Jak ja chodzę w krótkim rękawku, ale dzisiaj ludzie są z długim rękawem, odwrotnie niż wczoraj, bo ja wczoraj byłem w dwóch swetrach, a ludzie w krótkim. Déjà vu numer 9, Kezmarok, Słowacja. Tak się zastanawiałem, siedzę tu od dobrych 5 minut, zastanawiałem się, czy to aby na pewno to, ale to jest to. Jakieś 2-3 lata temu miałem, przepuścimy panią, proszę. Jakieś 2-3 lata temu miałem sen. Szedłem przez pewną wioskę, przez pewną, nawet nie wieś, tylko takie pomiędzy miastem a miastem, przez taką część.
I w pewnym mieście doszedłem do pewnego miejsca. Wyglądało to jak w Rosji czy w innych tego typu krajach, ale najbardziej rzuciło mi się w oczy skrzyżowanie i to, co stało na skrzyżowaniu. A stało dokładnie to. Ten stary kościół. Kościółek, wieża dzwonnicza. Niedaleko od 9 déjà vu. Bardzo niedaleko, nawet bliżej niż poprzednio, bo praktycznie przy samym kościele. Później tam podejdę, ale stwierdziłem, że nie idę dalej, bo trzeba w końcu zjeść jakieś śniadanie. Jest godzina prawie wpół do dwunastej, a ja dzisiaj jadłem tylko jogurt. Spotkałem po drodze Billę, mój ulubiony sklep w całej Europie. I pierwszy raz mi się udało tak otworzyć. I kupiłem sobie coś na śniadanie, ale pokażę Wam, jak zrobić łyżeczkę z wieczka. W bardzo prosty sposób. Zawijamy na zewnątrz. Nie wiem, czy to widać, bo sam się ledwo widzę. Do środka. Teraz to jeszcze raz do środeczka i mamy łyżeczkę turystyczną. Ale mi ona niepotrzebna. Bo ja sobie do tego kupiłem buły. Miałem kupić montę, ale zapomniałem. I robimy teraz tak. To się ładuje do środka, żeby mi ten jogurt nie spadł. A do tego jeszcze tu od dwóch chłopaków dostałem nóż, bo swój zgubiłem. Rano go musiałem zgubić w altance, go musiałem zostawić tam na stacji. Dostałem od chłopaków taki nożyk ostry z jednej strony i do tego kroję sobie zielone banany. Zajebisty nóż. Zielone banany przy takich podróżach są bardzo dobre, bo rozjaśniają umysł i nie ma się sytuacji takich, jakie ja miałem przez ostatnie parę dni, że o mało nie wlazłem pod samochód. Zresztą dzisiaj też.
Oczywiście sytuacji takich drogowych, jak idziesz poboczem, a tu dwa samochody wyprzedzają jeden, to się nie ominie. O. I teraz tak. Bananki pokrojone do bułeczki. Jak mi spadnie ta buła, to się wkurzę. Zielone banany, jogurcik i bułeczka. <laughs> Miałem dżemy te z hotelu, ale też je zgubiłem. Dupnąłem sobie z hotelu pół siatki, taki jednorazówki, pół siaty tych dżemików jednorazowych. Zgubiłem. Muszę iść na Preszów. 40... Cholera, nie widzę w tych okularach stąd. Dlatego noszę to. Człowiek ślepy to potrzebuje pomoc. Kręcę nie w tą stronę. Gdzie jest ten znak? A, tu jest. A, mogę sobie kręcić, jak mi autobus przyjechał. 85 km jest do Preszów, czyli... Ała! Jeśli ktoś to widział, to będzie miał ubaw jak cholera. Do Preszów mam stąd 85 km, a z Preszów do Koszyc jest jakieś 30, 40. Chociaż chwila. A ja z Koszyc do Preszów szedłem już z buta. No znaczy na odwrót, z Koszyc do Preszów. I zajęło mi to 2 dni. A dopiero za Preszów mnie złapała burza. No, czyli gdzieś koło 30-40 km będzie z Preszów do Koszyc. Tutaj z tego co słyszałem, są ponoć 3 kościółki, jeden obok drugiego. Ale co kupiłem w Bili, Czego mi najbardziej brakowało przez te wszystkie lata. Energy drinki z Clevera. I wbrew pozorom to są w tej samej cenie co w Wiedniu. 29 centów za jeden. To w Polsce najtańszy jest po 2 złote, czyli jeszcze drożej. Sam co prawda kupiłem ostatnio za Wadowicami parę tygodni temu po złotówce, ale to kurwa przelałem. Ale jak się później okazało, one były takie tanie, bo były przeterminowane o dobre pół roku. Ale się wypiło, dobre było. Schłodzone były zajebiste. Banan do bułeczki. Gdybym nie zapomniał i kupiłbym Monte, to byłoby jeszcze lepiej, bo bułki z Monte są najlepsze. No i spadł mi banan. A w takim połączeniu banan, zielony banan oczywiście, i bułka, i jogurt dobry, to można umysł oszukać, że się wcina kanapkę z szynką. Spotkałem przed chwilą małżeństwo Niemców z jakiejś wiochy. Właśnie sobie tam spacerują. Jestem w takim, to już jest Lubcowa, czy jakoś tak, Lubica, jakoś tak. Tutaj mam fajne miejsce do obejrzenia. Właśnie sobie sfotografowałem tą kapliczkę, bo to jest kolejny mój konik, że się tak wyrażę. Kolejna rzecz, którą robię podczas tej podróży, czyli fotografuję wszystkie kapliczki, które napotkam. Poza tym kościoły, do których mi się chce iść. Tutaj jest jeszcze taka kapliczka, prawdopodobnie cerkiew. Nie do końca wiem, bo nie znam się na tej religii, jednak po drodze spotkałem kamień milowy.
135 km do Koszyc. Takie kamienie są tylko i wyłącznie na trasach handlowych, tak więc jestem na dobrej drodze, bo na trasie handlowej. Dobra, przede mną jest tak, przede mną jest ta kapliczka do sfotografowania, tam jest chyba jakiś kościółek i tam jest jeszcze jeden, tylko że do tamtego chyba prawdopodobnie nie dojdę. Co do tych Niemców, to jako tako się dogadałem. Co prawda nie zrozumiałem, z jakiej są miejscowości, ale wychodzi na to, że mój niemiecki jeszcze nie jest taki zły, skoro się z nimi dogadałem. Ale po ich akcencie wnioskuję, że to są górale. Z tego, co mi się udało ustalić, kapliczka czy mała cerkiew jest dość młoda, bo została zbudowana w 1999 roku. Zresztą tutaj jest tabliczka. No i tyle, co tutaj wisi, co udało mi się wyczytać. Sława Jezusowi Chrystusowi. No i tylko tyle, co są nabożeństwa. O cholera, zaziębiłem się. Nabożeństwa są w każdą środę o 17, piątek o 17, sobotę o 17 i w niedzielę o 9. No i już adres faksowy, adres mailowy, adres telefoniczny, znaczy kontakt telefoniczny. Wiecie, co mnie najbardziej wkurwia w Niemcach i innych takich typu turystach? Kiedy ja jeździłem do ich kraju, no i w sumie dalej jeżdżę, to żeby poruszać się tam po mieście, muszę znać język, muszę znać niemiecki, muszę znać angielski, muszę znać hiszpański, żeby się z kimkolwiek dogadać. Ale oni jak kurwa przyjeżdżają do naszych krajów, przyjeżdżają sobie pozwiedzać, to nie chuja, oni się języka nie uczą, nawet słownika sobie nie wezmą. To jest bardzo, ale to bardzo denerwujące. Oni od nas wymagają tego, że my musimy znać ich język, ale kiedy my jedziemy do nich, to też musimy znać ich język.